Witam na piątym streamie z Ocean Blocka, chociaż jeszcze czwartego nie ma na kanale, ale nad tym tempem działamy. I dzisiaj mamy do ogarnięcia nie wiem ile rzeczy, nie wiem, ile to będzie trwało, ale na pewno sytuację z Expem trzeba czym prędzej ogarnąć, bo dwieście dwa mamy tutaj i te pająki trzeba jakoś. Ja bym dał fan na górze, po prostu jeden fan, który leci w dół. Piston będę chyba potrzebował. I pokaż mi to. Okej, to chyba nie może pchać przez bloczek, chyba że damy temu range upgrade, distance upgrade. To są te z redstone'em. A jakie podpierdzielę stąd, tak tymczasowo? Oho. O, redstone. Enderperły już dotarły do końca? Ja pierdzielę. Czego jest najmniej? Glowstone'a wyciągam. O nie, łuki się będą. Czat, jak się nazywała ta beczka, co różne rzeczy do niej można było wkładać, te łuki. Ja będę musiał łuki wywalać. Ile ja tych pereł już mam? Ja bym po prostu, po prostu wyłączył tą farmę, wiecie? O nie, to znika, jak jest światło. A czy to musi być światło słońca? Czy to mogę pochodnie pierdzielnąć? Dlaczego to się niszczy? Mam kobla. Trident? Brr. Dobrze, i teraz popycha na dół. A ten pająk ma w to w dupie. Mniejsze powiedziane. Nie wiem, co wydropiło Tridenta, ale się bardzo cieszę z tego powodu. Dobra, w tym rogu jest pochodnia. A nie włączyłem wiatraka. Masz, macie rację. Dobra, kobla jednego potrzebuję. Ja to chyba wyłączyłem tymczasowo, nie? Okej, to znika, bo jest świat... Mi to nie przeszkadza, że to znika. Naprawdę, już nas wystarczająco wyfarmiłem z tego. Jeden kobel, dźwignia, epic Tobiasz moment. Kurna, jakby tak zrobić ten, że stawiamy na kwiatku, to by było kozackie. Ten pająk jest jakimś behemotem. Trawa znika? Wiem, niech znika, nie jest taka droga. Ten pająk jest naprawdę jakimś koksem. Już nie jest. Dobra, łuki do wywalenia. Jan Power pierwszy. Exp się zapełnił na fulla, bo zobaczcie, jak szybko nam się ten syf już zapełnił. Tu jest pełno, do kontrolera to wszystko wrzucić. Pereł mamy max, więc musimy o wiele więcej tych drawerów ogarnąć. Ale glowstone'a ile dostaliśmy za to? To jest super. Kelpik, Wither róże też są. Używaj expa i zrób sobie więcej slotów na trinkety. Taki jest zamiar, tylko jak stąd wyciągnąć expa? Wie ktoś? X P tap? O! Obsydian i trzy żelaza. Dzięki widzu. Jeden obsydian i trzy żelaza. Z tych kostek wiedowych możesz robić loot. To na to, to na odcinku pokażę, że z Bliss, Bliss T G S-ów da się loot zrobić i da się robić Bing czy Link. trzydzieści sześć kosztuje następny. trzydzieści sześć zbieramy. trzydzieści dziewięć. Tego jest jeszcze dużo. Jeszcze jeden z obok, obok był down, nie? Czekaj ta. trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa. A czy ja mogę zrobić tak? O kurde. jeden. Dobra, czterdzieści pięć teraz. czterdzieści osiem teraz. E, pusty, pusty. Anti-barrel to się nazywało, ale nie wiem, czy on jest w tym modzie. Nie, nie ma anti-barrela. Ja chcę taki crate, który może trzymać różne rzeczy tego samego I D. O! Auto konwertuje kompatybilne itemy. I czy ktoś wie, czy to jest tylko po Ore Dictionary? To było ciekawe. Kamilos, witam szlachcica. Pog, cztery miesiące, dzięki wielkie byku. Where patyki? Brr. Dobra, czego tu jest za dużo? Łuk, wujek, idziesz sobie. trzy plus jeden? Dobra, i to się wyłączyło już na szczęście. Użyj kluczyka na drawerach, ja muszę zmienić, jak one operują, wiesz? Dobra, to idzie do śmieci. Może zrób jetpack z moda jetpacks na odcinku, na odcinku. Jetpack... Ten diamentowy oddaję, myślicie? Zrobię złoty. Reaktor musimy zrobić jeszcze na odcinku. Compacting drawer trzymam po prostu, żeby pamiętać. Pulverizer już mamy. Dobra. Czy używasz me me mechanizmu? Na razie go nie używam jeszcze. Dobra. Pereł mamy naprawdę fest dużo. Tutaj trzeba powrzucać rzeczy. I ktoś Po, ktoś mi dał zajedwabistą radę. Bruh. Oh no. To chyba pochodnie położę. Surowy charcoal. Nieźle. <laughs> Aha, to jest cursed. Pszczołę na hita weź? Nie, no to śmiesznie wygląda ta pszczółka. Widz mi dał radę, która jest pog. Weźmy coś, czego nie potrzebujemy, co jest itemkiem, nie? Na przykład te Rabbit's Hide'y. Planujesz w mechanizmach coś robić? Raczej tak, raczej tak. Patrzcie. I robimy tak. Tak robimy. Zapomniałem, że tak w ogóle da się robić. I to sprawi, że zawsze będzie naładowany jeden stack. Jak się używa tego exchanging gadgeta, mogę wam zaraz zrobić tutorial. Jak są te śniegowe bazy, to one nie dropią lodu. A gdzie one są? Lawy mi brak. Ale potrzebuję bęben na lawę. Z lepsze dramy to oddają. Dobra, bęben starego. Mogę zrobić ten diamentowy, nie? Potrzebuję cztery tego, diamenty i pewnie z tak z pół staka starczy. Polecam Jumbo Tank z Mob Grinding Utils. tysiąc dwadzieścia cztery wiadra. Średnie to. Bęben trzyma... Tamten trzyma dwieście pięćdziesiąt sześć chyba. Dobra, bęben starego się robiło tak. I teraz się robiło tak. A, takie buty. A, bo ta oddaje. Dobra. Dobra, porównajmy te dwa bębny, nie? cztery zero dziewięć sześć. Ta trzyma dwieście pięćdziesiąt sześć wiader, a ta trzyma cztery tysiące wiader jakby. Progress, boys. Can I get progress in the chat? Dobra, więc ja bym to chciał pompować bezpośrednio tu, do bębna. Gdzie jest mój ten? Gdzie jest mój... E... Was tutaj jest, nie, nie, nie jest za dużo. Konfigurator mój. Tu jest ciachaczka. Dobra, to transferuję. Nie ma fluidu. Dobra, tutaj trzeba koblarkę zrobić. Albo na razie niech leci z tego. Robi to? Robi. Uh! No, to jest po... Na starszych wersjach moda z lodówką było coś takiego jak cooling pack. Nie ma. Ale dziękuję, Row. Dziękuję ślicznie. Ale to szybko lawę robimy. Zróbmy te translokatory, co? Trans, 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 y, transporter. Jak ten film z Jasonem Stathamem i z tą Ukrainką rudą. Okej, okej. Dobra, ja to, to przyspieszę to jakoś tak fest szybko. Jesio. Da radę. Tworzymy tego fest du... Okej, jeszcze, jeszcze tysiąckroć. Jeszcze jednokroć. Co ja chciałem zrobić? Masz trinket? A właśnie, trinkety trzeba zaekwipować. Czat, jakie, jaki trinket teraz założyć? Ice Shard daje mi Frostwalkera, tego nie chcę. Knockback Resistance Golem. Entities targeting you, czyli jak tylko mnie chce zaatakować mob, to on się pali. To to ja użyję. Na hita mam Silverfishe. Kości jak zabijam zwierzątka. Więcej knockbacku nie chcę. Nie potrzebuję książek na enchant. To jest podkowa, jest fajna. Widzę niewidzialne byty i dobra. Więc teraz mogę wchodzić pod górkę, jakbym miał cheaty. Sztos. Fajne te trinkety są bardzo. Kiedy do endu na odcinku. Nie, Frostwalker, loot z Frostwalkera inaczej działa. Perły sobie na bloki zamień, na razie nie mam ich tak dużo. Ale jest to z tyłu mojej głowy. Dobra, te transtegeski chcę zrobić. Redstone'y, cztery, dwa lapisy, do pistona też jeden będzie potrzebny. Pod wodą masz wyspy z klockami, które możesz przerobić na ten teret. Okej, ale na razie tam nie, nie, to mnie wkurza, to mnie już wkurza. To co innego mogę dać? Ten knockback resistance będzie spoko. Loot w karton od Frostwalkera. To jest, to jest akurat nawet spoko sugestia. Wezmę Frostwalkera. Nice. Frosted Ice. Widzicie, to jest Frosted Ice nazwa, to nie jest Ice. Z Frosted Ice nic nie można zrobić, nawet on nie ma, nie jest w ten. Dobra, i czy to zostanie tutaj? Teraz tego Frostwalkera wyłącza.
Co za idiotyzm. Co za głupota. To jest inny lód, tak, to jest inny lód, ale <laughs> mnie to rozbroiło. Idiotyzm absolutny. Nielegalny Minecraft. Sieć rybacka, ja chciałem te transpondery, nie? Potrzebuję ice. That's ice, man. Jak się robiło cast iron? Widzisz, widzowie się przydają. Wy naprawdę kolektywnie wy jesteście kozakami. Wungiel, wungiel. Dzień dobry, szukam paszportu na Śląsk. Tego wungla już mamy fest dużo tutaj. W jakiej to temperaturze? Fest wysokiej. Żeby się coś chciało czekać. Bedrock kartonem jest czymś, co bym chciał spróbować, szczerze. Dobra, my chcieliśmy transporter. Jakiekolwiek drewno, blok redstone'a. Na blok redstone'a mnie raczej nie stać. Jakiekolwiek drewno. Potrzeba kobla, tego mamy dużo. Żelazo. Ech. Bałwan na wodę i będziesz mieć lód, ale skąd ogarnąć? Jakbym miał śnieg, to bym też miał lód. Musisz zrobić Glacial Grenade od Thermala, rzucić w ocean i wykopać silk touchem. Ze śnie śnieżki w pulverizerze można z niego zrobić. Więc ble blizy są po prostu. Dobra, co teraz do zrobienia mamy? Maszyna, która robi mm, R F Tools. Brr. Śluzowanie endstone tylko. Cholera. Blood Magic. Kurna, botanię bym zaczął w sumie. Te kwiatki z botanii dało się dostać w śluzach, używając Mob Souls? Nie, to te grzyby się dostawało. Mm, Liquid Mob Souls. Magma Crucible tak samo leci. To bym mógł sobie jakoś zautomatyzować. Śluzę bym zrobił kolejną. Daj sobie ekstra na trinketę, już ogarnęliśmy wszystkie sloty, które potrzebuję. Z automatycznym wypełnieniem swoich śluz? W jakim sensie? Diamentowe musisz mieć, żeby móc automatyzować wodę i te. A tak to masz Aqueous Accumulator. Z tego musisz skonfigurować, żeby wyciągało rurą i jest git. Kiedy nether zbieranie lodu byliśmy już. Jak wyniki ankiet, muszę to ogarnąć, muszę więcej tam ludzi, żeby napisali. Czad, dajcie mi jakiś cel, taki mało, mało progresowy, co mogę na live ogarnąć. Enchant? W sumie? Dobra. Automatyczną farmę obsydianu zrobię. Dobrze. Aqueous. A, Aqueous. Dobra. I Redstone Seedsy bym w sumie ogarnął. Ktoś bardzo dobrze zasugerował, żebym miał szkło. Gdyby to nie szkło, szkło. Gdzie mam szkło, szkło? O, nice. Czekajcie, ja myślę. A to nie jest takie łatwe. Ender Tank. Eee, one są do zrobienia. Dwa obsydiany jeszcze muszę zrobić ręcznie. Now that's what I call automatyzacja. Dobra, o, o, obysun. Wody nie ma. Z trawy dropi nasiona zimnego arbuza, czy coś tak. Na niej się pojawia śnieg. Bing chilling! Łojo, bing chilling! To jest akurat po pomysł. Dziękuję ślicznie. Spróbujmy. To zasadźmy tego Frostmelona jednego. Wow, nawet dwa. Motyka? Ja chyba mam motykę w tym narzędziu. Z tego co kojarzę. Evil Graph be like. W sumie nie musiałem tego robić. W sumie... O, i teraz na pewno wyrosną. Kączka mocna? Any kączka mocna? O, mogę już zrobić te respawn anchory, żeby to było super szybkie. No, potrzebuję sześć, a ze cztery? dwadzieścia cztery. I dwanaście. To się pięć lat niszczy. Albo w sumie wiecie, co zrobię przy okazji? Brr. A, wody nie ma. Dwa diamenty, książka gdzie będzie, papier, czas montować, jedną skórę. Dobra, jak stoimy tutaj z X P M? Słabo. Unbreaking trzy, dupa, Unbreaking trzy. W sumie wziąłbym ten Unbreaking trzy, ale na razie nie potrzebuję. Skóry. Nie, przepraszam, źle to było. Dziękuję. Nie ma eksa, bo wyłączyłeś farmę. Wiem, wiem, wiem. For fertilizer na grass zrób petal. Wiem, wiem, wiem. Na razie nie tykam botanii jednak. Drawer, trzeba zobaczyć. Jaki był upgrade, co? O, do jednego staka przenosi. To, to jest dopiero coś. Dobra, robimy tak. Robimy tą instalację tutaj. Rośnij. Tu mamy, tu mamy wodę. Tu mamy lawę. Mam nadzieję, że to będzie mógł go brać z tego. Tu mamy kotwicę. Autom-, a-, automatyzator tego będę potrzebował kolejny, nie? To się nazywało Auto Processing Block. To. Dobra, ogarnijmy. Rozpalony Plants versus. Zombies? Nie mam pojęcia, ale brzmi to poprawnie. A, od oznaczenia grafa dostałeś timeout? To nie wiem, to nie wiem, przepraszam. sześć, dropper. Gdzie jest moje drewno? Kolejny redstone. Naprawdę muszę zrobić nasionka redstone'u. Hopper. Skrzynki powinienem mieć. Otóż nie tym razem. Dobra, i sześć tego. Elegancko. Zrobisz zapis. Dla baronów jest zawsze, a skrócony stream jest dla każdego dostępny na drugim kanale Szafa Grafa. Po prostu wszystkie nudne rzeczy wyciągnięte ze streama, więc imo macie nawet lepiej. Dobra. Tutaj, tutaj i drawer. Tylko po odcinkach jest live? Raczej tak, Imperator. Na razie jeszcze nie mam sz-, gotowego kontentu, który chcę robić, ale mam plan robić turnieje Minecraft dla widzów, jako content na streamki. Tylko to trzeba, wiecie, bardzo dużo przyszykować na to. Dobra, starczy. Uh! No to mamy to. Jesteśmy w domu. Mamy farmę obsydianu. Mam jednego netherstara, potrzeba dwa, mordo. To za krzyk. Dobra, obsydian robimy. Elegancko. I teraz te void upgrade'y możemy zrobić w sumie. Dobra, void upgrade. Jajka. Też. Powinno to voidować. Za tysiąc czterdzieści osiem i voiduje resztę. Zajedwabiście. Dobra, potrzebujemy super dużo void upgrade'ów. Dlaczego nie leci? A lawy jest za mało. Nie, naszym, naszym problemem są te transpon-, transportery. One są za wolne po prostu. Czat, jak się je przyspiesza? Bo tam to po prostu glowstone'em się dotykało. Transporter bottleneckuje i to jeszcze jak? Czas, a to nie jest Tile Entity, chyba nie można. Okej, to jest Tile Entity. Bardzo ładnie, okej, da się to przyspieszyć po prostu. O, mój obsydian. I to trzeba znowu odpalić, chociaż i tak, no trochę głupie. No dobra, dajmy radę jakąś. Netherite'ową śluzę zrobić jedną? Tak? Ale czekaj, czekaj, Blazing Mesha nie możemy zrobić. Tak, nie mamy netherite'u. Mamy netherite, mamy. Tu mamy nuggetsy, tu nie mam. Mamy dziewięć tych nuggetsów. Mamy jedną sztabkę netherite'ową. Trzeba robić wszystkie po kolei. Dobra, smithing table, tutaj, netherite'owa śluza. Zobaczmy, jak to wygląda. Okej, koszt zero. Zróbmy sobie Bartek Sitek. Dobra, koszt zero? To dlaczego jak koszt zero to nie lecisz? Ciekaw jestem tego.
Dobra, dajcie mi flux pointa jednego. A, nie mam redstone'a. Fuck. Dobra, robimy dust. Dobra, trzy koble mogą wejść tutaj. Ja muszę sporo rzeczy odłożyć. A, koło mobów mam redstone. Dobra, ale i tak muszę dust tam włożyć. Bo mi zabraknie. dwadzieścia jeden to nie jest dużo niestety, ale starczy na to. Where banana? A ja złe rzeczy wyciągnąłem. Dobra. Flux point. Dajmy to do sieci. dziewięćdziesiąt F E. Dobra. Skrzynkę na szybko zróbmy. Co mi to? Gdzie to poszło? Zeżarło mi to. Whatever. Copper potrzeba. A nie, może, bo leżało, to od razu do skrzynki wciągnęło, czy coś takiego, nie wiem. Consumption upgrade. Mniej wody używa. O wodę się nie muszę martwić. O, fortune upgrade. Ja bym chciał te speed upgrade. To są te, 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 te. Eee, one są tanie. Jestem ciekaw, czy cast iron można zrobić w smeltery. Najwidoczniej nie. Dobra, daj mi to. Daj mi cztery węgle. Pokaż obsydianiarkę. Aqueous Accumulator, Ender Tank. Tutaj jest ten, bo cztery razy szybsze. I to ma tego. Storage downgrade, że tylko staka trzyma. Netherowa przesiwarka zjada ci całą energię? Ile ona tego trzyma? osiem milionów w niej jest włożone. Za karakan. Ona trzyma w tej chwili osiem milionów F E. Bruh. Jak to trz- Pisałem, nie czytałeś? Maksymalnie siedemdziesiąt milionów. A da, da się z niej wyciągnąć to spokojnie. Da się to z niej wyciągnąć. Na, na, na pewno da się. No chyba się nie da. <laughs> Na, na, na co komu bateria, jak tutaj to jest? Dobra, więcej tam nie dajemy. <laughs> F E. Dobra. No to ona będzie nam służyła bardzo długo. Jej nie przesuwamy. Chyba że ją włożymy do kartonu. <laughs> To za idiotyzm. Dajcie mi to wreszcie ogarnąć. Dobra, teraz tutaj chcę dusta włożyć, żebyśmy mieli fest dużo redstone'a. Będziesz łowił ryby? A coś specjalnego w tej paczce jest z łowieniem ryb, czy po prostu normalny Minecraft? Bo nie wiem, czy mnie to tak interere. Trzeba, trzeba optymalizować swój czas. Śpię, jak maszyna procesuje. Jak próbowałeś zabrać energię z tego na wodę, to wziąłeś wtyczkę z jakiejś maszyny i odłożyłeś z powrotem. Odłożyłem, odłożyłem. Nie ma siary. Ty, na bar. Daję radę, ale nie opłaca to się. Ale to żre. Co tutaj było? Redstone. Mhm. Muszę więcej drawer template'ów zrobić. I drawery. No to po co ja wyrzuciłem całe to drewno? Jestem patusem. Ten flint to naprawdę tego jest fest mało tutaj. Dobra, nic inaczej, inne tego nie potrzebuję. Could be, could be that you're joking with me. And I don't really see you and me. Piosenka jest taka dobra. Usuń maksymalny limit na flux plugach i flux pointach. Jest okej. Pong. Czas mi się skończył. Brr. Sprawdzałem Grey Grenade, sprawdzałem, sprawdzałem. Masz dwa drawery z Uranite Pore. Ano? Propan, butan, emotka mięśnia, orangutan. Dużo tego uranu dostajemy. Do Czeczenii będzie trzeba zadzwonić. Powinieneś wynająć widza do awka na wyspie, <laughs> żeby mi czas w butelce zbierał. Co wy wiecie o obozach pracy, co?
Gdzie leży Czeczenia? To jest na granicy Gruzji i Rosji. Republika w Rosji. Autonomiczna bodajże. A uran można tak trzymać w drewnianym pudełku? Zobaczymy, czy WOŚP potrzebuje tak dużo kasy, jak, jak mówią. Widzowie, wielka prawda. Blok uranu, kurna, w kartonie. Na trzecim streamie z Ocean Blocka pytałem się o poradę, mówiłem, że montuję tego film z Seeda Ocean Blocka. A, no to zajebiście, jak ci to poszło, jak troszeczkę widzów wpadło. No to superancko. Nie zablokowałem tej beczki kluczem. Dziękuję. No, Pineap nagrywa ponoć na moim seedzie tego, Ocean Blocka. I pewnie robi to o wiele lepiej ode mnie, jeżeli chodzi o solucje, które, wy, które wybrał i tak dalej. Rozwiązania. Więc możecie zobaczyć, co tam u niego się dzieje. Będziesz chciał rozbudować na live farmę F E? Na razie mi to starczy, reaktor będę tak chciał zrobić. Masz paliwo? Nie mam piwa w lodówce, nie. Można ponownie Ice Charge oglądać lód, ja tutaj będę miał lód z tych melonów. Powoli je odkładam na bok. Idź nurkuj. Nie mam wanny w mieszkaniu. Czat, to jest... Nie wiem, jak nigdy nie naciskaliście F na czacie, to spoko, ale teraz potrzebuję F na czacie. Ja nie mam wanny w mieszkaniu, mam tylko prysznic. Naprawdę. To jest najgorsza rzecz, która mnie spotkała. Prysznic lepszy od wanny, ale czasami ja chcę móc po prostu się wykąpać. Wiesz, o co chodzi. Czasami, czasami wanna jest mi potrzebna. Zrób więcej butelek z czasem. Niestety tak nie można, jest jedna na osobę. Kiedy więcej, więcej butelek z czasem działa? That's the most cheese strat I know. Kurczak, kąpiesz się? Tobierz gaming, tobierz gaming, tobierz gaming. Jest dobrze, widzowie. Czat, kąpiemy się? Ja stąd nie wyjdę potem. O cholera. Czy twoje imię jest często używane w Afryce? Nie jest. Na odcinku wejdę, jak jetpacka ogarnę. Nie mam na imię U W W W W, o nie ten W W, U B M B O S A S. A my name I call for you now. Czyli nie Adolf. Nie jestem z Namibii, pamiętajcie o tym. Padło kiedyś swoje imię na streamie? Chyba raz. His name is Giovanni Giorgio. Hello, motherfucker. My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio. Jesteśmy ta wysepka? Tak, dlatego będę robił dworzec główny w Olsztynie. Chyba znam twoje imię, idolu. Zawsze jak ktoś do mnie mówi idolu, to mam w głowie Super Idol de Xiangrong. Xiaorong. Do mei de tien. Ile czasu w butelce posiadam? Mało, cztery minuty. Mało tlenu. Can't breathe, guys, can't breathe. Kran, który wyciągasz expa, exp, tap. On jest z y, utilsów. X, X P tap. Ciekawe. Jak tam stoimy z energią? Zużyło już wszystko? Nie, dwa miliony zostały. Redstone też plus? Marcin Najman? Stanowski! Nie wiem, została mi z kwadratowej ta, ta, ten skin z tą kurtką. Jakoś mi się tak spodobał. Statystycznie trzy kurczaki utonęły od początku tego streama. F. Quantify key? Spróbuję.
<gasps> Aż za dużo wdechłem. W sensie to jest za dużo, kolejna rzecz do renderowania, nie? Ale that's pretty cool. Na diamentach i na emeraldach to sobie położę. No. I na złocie, i na glowstone. Fajne. Tak się da, no. Boże, dziękuję. WinRAR szesnaście właśnie odkrył, że się da. Ja, ja w sumie też. Dobra, rzeczy do odcinka musimy przygotować. That's ice, man. Lód z tych, tamten pokażę i w sumie reaktor. I te enderperły pokażę. Dobra, widzowie, ja wam ślicznie dziękuję za obecność na tym streamie. Muszę się zwijać powoli. Jetpack też, jetpack zrobię dokładnie. I dzięki za oglądanko. Ja byłem Grafem, byliście genialną widownią. Myślę, że do poniedziałku powinniśmy mieć ostatni w lutym. Będziemy mieli odcinek. Ale wy to pewnie oglądacie już w marcu, więc jak w garncu, trzymaj to się.